Szczęśliwy mężczyzna również odczuwa to w szczególny sposób, choć akcenty mogą być trochę inne. Pewność siebie. Ma poczucie, że radzi sobie z życiem i może polegać na własnych siłach. Wewnętrzny spokój. Nie odczuwa ciągłego napięcia ani lęku. Ma poczucie stabilności. Spełnienie. Jest szczęśliwy, gdy widzi, że jego umiejętności i wysiłki mają sens i przynoszą rezultaty. Akceptacja i szacunek. Ważne jest dla, dla niego, aby był doceniany takim, jaki jest. Bliskość. Gdy obok są ludzie, partnerka, rodzina, przyjaciele, przy których może być prawdziwy, bez masek. Energia i inspiracja. Ma chęć iść naprzód, budować, tworzyć, marzyć. Radość z prostych rzeczy. Umie cieszyć się chwilą, czy to sukcesem, odpoczynkiem, smacznym posiłkiem, czy uściskiem ukochanej osoby. I tak jak u kobiet, szczęście u każdego mężczyzny jest inne. Dla jednego rodzina i dzieci, dla innego wolność i przygody, a jeszcze dla innego pasja, uznanie lub twórczość. Źródło zdrowia.